Witajcie, dzisiaj spotkanie z Mercedesem klasy V, samochodem, który nie jest dla wszystkich, ale wiele osób powinien zainteresować. Postaram się odpowiedzieć na pytanie, dla kogo jest ten samochód i czy w ogóle warto go kupić. Mercedes klasy V to na dobrą sprawę jeden z wielu samochodów zbudowanych na bazie auta dostawczego, który spełnia funkcję rodzinnego vana. Czy jednak V-klasa jest w stu procentach Mercedesem, czy różni się od wielu rynkowych konkurentów? Nie ukrywam, że pierwsze, już pierwsze kilometry za kierownicą tego samochodu zaskoczyły mnie tym, w jaki sposób się tym autem jeździ, w jaki sposób to auto odbiera się patrząc na deskę rozdzielczą, czy też jadąc tym samochodem, bo okazuje się, że różnica pomiędzy właśnie V-klasą a dużymi vanami zbudowanymi tak po prostu na bazie samochodu dostawczego jest naprawdę ogromna. Dlaczego? No, za chwilę się o tym przekonajcie. Zajrzyjmy najpierw do bagażnika. Pierwszym moim zaskoczeniem w kontakcie z V-klasą był bagażnik. Dlaczego? No, dlatego, że oferuje coś, co rzadko spotykam w samochodach testowych tej klasy. Na dobrą sprawę jest to podwójny bagażnik, który naprawdę jest bardzo praktyczny. Pierwsza rzecz, duża, masywna półka, na której można postawić naprawdę bardzo ciężkie rzeczy. Jako jest skonstruowana, za chwilkę zobaczycie. Ale ta półka została również wyposażona w opcjonalne skrzyneczki, do których dostęp jest wyjątkowo prosty, składanie też jest proste. A jeśli zrobimy duże zakupy, to możemy drobiazgi do nich zapakować i naprawdę będzie korzystanie z tego bardzo wygodne. Mam jedną rękę, więc wybaczcie trochę. Dobra. Ale nie jest to cały bagażnik V-klasy, bo to jest tylko i wyłącznie górna część. Uwierzcie mi, ta półka jest naprawdę bardzo solidna i można tutaj ciężkie rzeczy postawić. Właśnie. Ale półka półką, zajrzyjmy do głównej części bagażnika. No tak jak w wielu samochodach, klapa w tym również otwiera się elektrycznie. No, tylko z racji tego, że klapa jest naprawdę duża, to miejsca za autem też potrzebujemy dużo, żeby tą klapę otworzyć. Właśnie. Pod tą półką mamy standardowy bagażnik. Co prawda obecnie nie jest on zbyt duży, bo fotele przesunąłem maksymalnie do tyłu. Gdyby nie było tej konstrukcji, którą zresztą możemy podnieść, no i wtedy bagażnik mamy gigantyczny, jeszcze dodatkowo mamy zabezpieczenie przed tym, żeby do kabiny cokolwiek nam ciężkiego nie wpadło, ale sami widzicie, że konstrukcja tej półki jest naprawdę mega solidna i to bardzo fajne rozwiązanie. Dlaczego bagażnik jest taki, a nie inny? Cóż, mamy wersję sześcioosobową, która naprawdę może spodobać się wielu osobom, bo na taką dawkę luksusu w W tak dużym vanie nie wszyscy mogą być przygotowani. Pod maską w nowej V-klasie mogą być tylko i wyłącznie silniki wysokoprężne, a na dobrą sprawę jeden silnik wysokoprężny w trzech różnych wersjach mocy, znany z wielu Mercedesów diesel dwa dwa o mocy od stu czterdziestu do stu dziewięćdziesięciu koni. W naszym przypadku mamy najmocniejszą wersję i uwierzcie mi, w zupełności wystarczy do tego, żeby naprawdę bardzo fajnie się tym samochodem jeździło. Przechodzimy do tego, co w V-klasie jest najfajniejsze, czyli wnętrze. Naprawdę, uwierzcie mi, robi wrażenie. Sześć oddzielnych foteli, każdy znajdzie miejsce dla siebie. Zajmowanie miejsca w ostatnim rzędzie też nie jest straszne, nawet w przypadku przesunięcia tych środkowych foteli sporo do tyłu. I co równie fajne, to miejsce na tej tylnej, e, w tylnej, w ostatnim rzędzie, którego jest mnóstwo. E, tego miejsca tutaj jest naprawdę bardzo dużo. E, nie ma problemu z miejscem na nogi, nie ma problemu z miejscem na nic. Fotele są bardzo fajne, wygodne. Na dobrą sprawę w pierwszym, drugim czy też trzecim rzędzie mamy dokładnie takie same fotele jak dla kierowcy czy pasażera siedzącego obok kierowcy, więc to jest naprawdę genialne. Genialne również jest to, że każdy z tych foteli, które są zamontowane w kabinie, jest wyposażony w system wentylacji, czyli możemy chłodzić fotele podczas jazdy latem, czy też system ogrzewania foteli, czyli zimą możemy sobie każdy fotel indywidualnie, w zależności od oczekiwań pasażera, podgrzewać. Właśnie, oto dowód. Proszę bardzo, każdy z foteli został wyposażony w dwa przyciski, przycisk do wentylacji, przycisk do ogrzewania. E, działa tak samo jak dla e, kierowcy, więc naprawdę jest super. Dodatkowo każdy z foteli został wyposażony, no poza fotelem kierowcy oczywiście, w uchwyty Isofix, dzięki czemu bez najmniejszego problemu w tym aucie możemy zamontować nawet pięć fotelików. Deska rozdzielcza. Tu najbardziej widać klasy Mercedesa i to, w jaki sposób podszedł do tego, do budowania V-klasy, bo nie oszukujmy się, V klasa to samochód, który został zbudowany na dostawczym Vito i Vito również jest oferowane w wersji osobowej, ale w Vito jakość wykończenia materiałów, materiały użyte do wykończenia wnętrza będą no, nieco niższej jakości. Zresztą cena Vito też będzie niższa. Całość typowa dla Mercedesa, e, materiały, wygląd, kształt deski rozdzielczej, e, czy też obsługa poszczególnych elementów jest dokładnie taka sama jak e, w wielu Mercedesach osobowych. Co jeszcze fajne? Fajnych rzeczy na pokładzie tego samochodu mamy naprawdę sporo. Duży schowek w konsoli środkowej. Poniżej Gniazdko dwustutrzydziestowoltowe, gniazdko dwunastowoltowe, cup holdery. Każdy rząd został wyposażony w dwa cup holdery. W tylnym rzędzie cup holdery są nieco spartańskie, ale powinny bardzo dobrze utrzymywać ciepłe czy też zimne napoje. Natomiast dla osób podróżujących w drugim rzędzie przewidziano iście luksusowy cup holder, przyjemnie wykończony metalem, ale nie wykończony metalem bez powodu. Przycisk. Co wyróżnia te cup holdery? To przycisk, który umieszczono ponad nimi. Ma dwa położenia i też dwa podświetlenia, które nie bez powodu mają różne kolory. Niebieski i czerwony. Na pewno wiecie, że niebieski służy do tego, żeby to, co zostało wstawione do cup holdera, e, cały czas pozostawało chłodne. Natomiast czerwony służy do tego, żeby to, co wstawiliśmy ciepłe, było ciepłe cały czas. Więc mamy cup holdery z funkcją ogrzewania czy też chłodzenia. Bardzo fajne. Co jeszcze znajdziemy? No, znalazła się na pokładzie naszego egzemplarza również mała lodu... O, właśnie. Mała lodóweczka na napoje. Fajne. I praktyczne, zwłaszcza że jest umieszczona pod ręką. Ale zanim przyjrzymy się jeszcze z bliska desce rozdzielczej, chwila spojrzenia na V-klasę z zewnątrz, bo ten samochód nieco odróżnia się od Vito, również w wersji osobowej. Sami możecie to sprawdzić, porównując właśnie Vito osobowe z V-klasą. Nieco inne reflektory, nieco inna atrapa. Producent starał się zrobić wszystko, żeby ten samochód jednak stwarzał wrażenie nieco bardziej luksusowego pojazdu. I faktycznie e, takie wrażenie sprawia, bo nie spodziewałem się, że ten samochód tak mi się spodoba. Nie powiem, że bym go kupił, bo jest dla mnie za długi. Tak, bo mamy do czynienia z wersją średnią, bo samochód jest oferowany w trzech wersjach długości z różnymi rozstawami osi. To jest średnia, która ma nieco pięć metrów długości. Fajnie, super, jeśli dużo jeździmy poza miastem. Jeśli musimy parkować w mieście, no to już te parkowanie może stwarzać problemy. Ale sam samochód wygląda jak na vana luksusowego, który został zrobiony z auta dostaw-, dostawczego, naprawdę imponująco. Przejdźmy zatem do środka.
No właśnie, tak, diesla nieco słychać, ale nie przejmujmy się tym, bo słychać go na dobrą sprawę jedynie podczas pierwszego uruchomienia, kiedy silnik jest nieco zimny. Podczas jazdy we wnętrzu naprawdę jest przyjemnie i bardzo komfortowo. Mercedes Vito to typowy Mercedes. Poznacie to między innymi po tym, że wszystkie funkcje związane ze sterowaniem fotelami umieszczono na drzwiach, łącznie z podgrzewaniem czy też wentylacją, które działają tak samo jak w fotelach pierwszego, drugiego czy też trzeciego rzędu. Jednak to, co jest fajne w V-klasie, to to, w jaki sposób została wykończona deska rozdzielcza i to, co znajdziemy na pokładzie, bo uwierzcie mi, tutaj naprawdę ten samochód w tej wersji nie odstaje ani pod względem systemów, które znalazły się na pokładzie, bo wierzcie mi, ten samochód, pomimo tego, że ma geny auta dostawczego, to autem dostawczym w żadnym e, kryterium nie będzie. Zwłaszcza, że znalazło się na pokładzie mnóstwo elementów, które są typowe dla aut osobowych i wiele aut osobowych mogłoby zazdrościć V-klasie właśnie tego, co znalazło się na pokładzie. E, Asystent utrzymania linii, e, kamera trzysta sześćdziesiąt, która działa naprawdę fajnie. Mamy widok sto osiemdziesiąt, możemy sobie tutaj dowolnie wybierać to, co chcielibyśmy zobaczyć na wyświetlaczu. Kamery naprawdę całkiem fajnie działają i wszystko widać, co mamy wokół samochodu. Panel sterowania klimatyzacją, to wszystko jest dokładnie takie samo jak w wielu osobowych Mercedesach. Tak, oczywiście ten ekran nie jest dotykowy. Wszystkimi funkcjami sterujemy za pomocą pokręteł i gładzików umieszczonych pod ręką. Można się do tego przyzwyczaić. Ja niestety, dobrze, ja często zmieniam samochody, więc akurat z obsługą tego systemu mam zawsze największe problemy. To akurat można byłoby zrobić lepiej. No, mamy również na pokładzie naszego egzemplarza aktywny tempomat, który całkiem fajnie działa. Wszystko fajnie, ale już na pewno domyślacie się po tym, co Wam pokazałem, że V-klasa to nie jest tanie auto i faktycznie to bardzo drogi, luksusowy van, bo ceny zaczynają się od, uwaga, stu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy siedmiuset czternastu złotych za podstawową klasę V, V Avantgarde To wydatek co najmniej dwustu dziewięciu tysięcy dziewięciuset osiemdziesięciu złotych, a V Exclusive, czyli taka, w której właśnie siedzę, która według producenta, uwaga, ta linia wyposażenia na nowo ekscytująco interpretuje pojęcie luksusu. Panoramiczny odsuwany dach, wyjątkowe wyposażenie w segmencie vanów. Faktycznie, to wszystko tutaj w tym samochodzie jest naprawdę wyjątkowe. I uwaga, ceny wersji Exclusive zaczynają się od trzystu dwudziestu dwóch tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu pięciu złotych. Nasz egzemplarz, e, wyceniono po doposażeniu w pewne elementy, e, które Wam pokazywałem, na trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych z kawałkiem, czyli całkiem sporo. Wiem, V-klasę w wersji osobowej kupimy nieco taniej, ale nie będziemy mieć takiej możliwości konfiguracji, takiej możliwości wyboru wyposażenia opcjonalnego. Czy warto? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Jeśli ktoś potrzebuje osiołka do codziennej jazdy i nie zależy mu specjalnie na tym, żeby otaczać się tak luksusowym wnętrzem, to V-klasa nie będzie dobrym wyborem. Lepszym wyborem będzie Vito, w którym mamy również większy wybór jednostek napędowych. Jeśli komuś zależy natomiast na luksusie, na tym, żeby pławić się w tym luksusie, nawet podróżując dużym, bardzo dużym i bardzo komfortowym vanem, to cóż, jest to warte każdych pieniędzy, w tym przypadku ponad trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Ale tak, według mnie warto. Jeśli ktoś potrzebuje takiego samochodu, to oczywiście będzie z tego powodu, z tego wyboru bardzo zadowolony. Nieco o osiągach. sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, siedmiostopniowy automat, który naprawdę bardzo miło, aksamitnie, e, płynnie, e, zmienia biegi, także nie czujemy tych zmian przełożeń podczas e, czy to przyspieszania, czy zwalniania, więc naprawdę jest super. Długość naszego egzemplarza to skromne pięćset czternaście centymetrów, szerokość sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, wysokość sto osiemdziesiąt osiem, rozstaw osi skromny trzy tysiące dwieście milimetrów. Przyspieszenie do setki dziewięć przecinek jedna dziesiąta sekundy. Całkiem przyzwoicie, sami możecie stwierdzić, że to naprawdę bardzo fajny wynik jak na samochód, który z kierowcą waży nieco ponad dwa tysiące dwieście kilogramów. Przyspieszenie do setki, prędkość maksymalna dwieście sześć kilometrów na godzinę. E, zużycie paliwa. Dane producenta możemy sobie pominąć, bo to nie ma najmniejszego znaczenia, bo i tak nie dowiecie się na dobrą sprawę, ile to powinno zużywać. E, mój wynik w granicach dziewięć do dziewięciu i pół litra na sto kilometrów, w zależności od tego, jakie korki, jaka dynamika przyspieszenia, jaka dynamika jazdy, ale dziewięć do dziewięciu i pół litra na sto kilometrów Jak na coś tak dużego i ciężkiego, to naprawdę dobry wynik. Przejedźmy się zatem, bo właśnie to w tym samochodzie jest najfajniejsze. W tym samochodzie najfajniejsze jest to, jak się nim jeździ, bo powiecie, że duże auto, ciężkie, nie może jeździć fajnie. Nie, może. Naprawdę, uwierzcie mi, może. Ten samochód sprawia, że podczas jazdy możemy się naprawdę odprężyć. I czegoś takiego od takiego samochodu właśnie bym oczekiwał. Bo nie oszukujmy się, w wielu przypadkach to będzie samochód przeznaczony do pracy, do tego, żeby no, zawodowo jeździć tym samochodem, transportować ludzi z punktu A do B. I nie tylko ludziom ma być wygodnie. No, pasażerowie na ogół będą podróżowali na stosunkowo krótkich trasach, natomiast kierowca, który spędza w takim samochodzie cały dzień, po całym dniu pracy, powinien też specjalnie zmęczony z niego nie wysiadać. I zapewniam Was, że po całym dniu spędzonym za kierownicą V-klasy nie wysiądziecie z niego, jakbyście kręcili się w bębnie pralki przez cały dzień. Nie. Nic z tych rzeczy. Nie będziecie czuli się też tak, jakbyście jeździli cały dzień maluchem, polonezem, dużym Fiatem, Trabantem, Wartburgiem. Wybierzcie sobie sami. Bo to, w jaki sposób prowadzi się ten samochód, w jaki sposób kierowca odczuwa ten samochód, sprawia, że naprawdę można tym samochodem jeździć długo i wysiadać z niego wypoczętym. Uwierzcie mi. Pozycja za kierownicą. Ok, siedzimy nieco wyżej niż w wielu innych samochodach, ale dzięki temu właśnie mamy odpowiednie krążenie w kończynach. Wszystko jest tak zrobione, żeby nogi nam nie drętwiały, ręce nam nie drętwiały, żebyśmy po prostu czuli się w tym samochodzie komfortowo. Tak samo fotele obszerne, bardzo fajnie wyprofilowane, nie przesadnie miękkie, wręcz przeciwnie, przyjemnie sprężyste, ale efekt tego jest taki, że nawet podczas pokonywania długiej trasy nie musimy specjalnie robić wielu przystanków, żeby odpocząć, żeby rozprostować kręgosłup, bo po prostu nie ma takiej potrzeby. Naprawdę całość, która mnie otacza, sprawia tak mega pozytywne wrażenie, że ciężko do czegokolwiek się przyczepić. Tak, wiem, jestem skrzywiony, bardzo lubię Mercedesy. I tego też polubiłem. Polubiłem za to, jak jeździ, polubiłem za to, że pomimo tych swoich dostawczych genów, bo takie jednak ma. Zrobiono V-klasę, która bazuje na Vito, ale z tym Vito na dobrą sprawę zbyt wiele wspólnego nie ma. Zupełnie inny układ przeniesienia napędu, zupełnie inne zawieszenie. Wszystko skonfigurowane, zrobione tak, żeby zapewnić kierowcy i pasażerom oczywiście, bo to jest samochód głównie dla pasażerów, jak najwyższy poziom komfortu. No, cena faktycznie nie jest zbyt atrakcyjna, ale jak mawiamy z Piotrkiem, jak ktoś jest biedny, to nie stać go na tanie rzeczy. Jeśli ktoś szuka takiego komfortowego samochodu do pracy, no nie oszukujmy się, no, niewiele osób kupi sobie taki samochód po to, żeby jeździć nim po bułki, czy po prostu użytkować go jako samochód na co dzień, bo jest to samochód stworzony do zarabiania pieniędzy. I jako samochód stworzony do zarabiania pieniędzy, no faktycznie zwracać się będzie e, całkiem długo, ale z drugiej strony e, możemy mieć pewną gwarancję, że dzięki temu, że właśnie zainwestowaliśmy w Mercedesa i w ten luksus, e, możemy mieć pewną gwarancję, że osoby, które będą zlecały nam transport e, innych osób, będą poszukiwały czegoś luksusowego, no w pierwszej kolejności będą wybierać właśnie nas, zwłaszcza jeśli przewieziemy ich takim samochodem i zobaczą, że coś, co wygląda jak dostawczak, może jeździć tak jak bardzo luksusowy samochód osobowy, zapewniając przy tym mnóstwo przestrzeni i przede wszystkim komfortu dla osób, które transportujemy. Co w przypadku takich samochodów jest naprawdę bardzo ważne. Pozostaje więc przejść do bardzo ważnego pytania, czy kupiłbym sobie taki samochód? Cóż, jeśli bym potrzebował, to pewnie tak. Nie potrzebuję, więc nie kupiłbym sobie takiego samochodu, bo po co mam wozić mnóstwo powietrza i za transport tego powietrza płacić tak chore pieniądze? Dla mnie równie dobrym wyborem w moim przypadku i w przypadku moich potrzeb transportowych byłby Mercedes klasy A czy nawet C klasa, która i tak już byłaby dla mnie za duża, ale tak, taki samochód spełniłby moje oczekiwania w stu procentach. Jeśli potrzebowałbym czegoś większego i chciałbym kupić Mercedesa, to faktycznie chyba zdecydowałbym się na V-klasę, bo to całkiem rozsądny wybór dla tych, którzy poszukują samochodu Do zarabiania pieniędzy. Dzięki takiemu wyborowi praca może być, praca kierowcy może być naprawdę bardzo przyjemna. Czego Wam i sobie życzę. Dziękuję również tym, którzy zasubskrybowali już mój newsletter. Bardzo mnie to cieszy, że to już zrobiliście. Tym, którzy jeszcze tego nie zrobili, zachęcam do subskrypcji. Link znajdziecie w opisie filmu. Naprawdę warto. Obiecuję, że nie wysyłam żadnego spamu. Raz w tygodniu we środę otrzymacie po prostu materiał, artykuł, który będzie zrobiony specjalnie dla Was. Na swój sposób wyjątkowy. Dziękuję jeszcze raz za to, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.